Top model w League of Legends. Wymyśliłam, słuchajcie, że będę oceniała tylko i wyłącznie po wyglądzie z artów e, skórki e, i robiła z nich taki a la top model, więc jeśli, jeśli jesteś ciekawy mojej opinii, to zapraszam serdecznie do oglądania. Ja jestem Yumi i witam serdecznie. Jeśli chodzi o Aatroxa, to jest pierwszy alfabetycznie, więc standardowy skin moim zdaniem jest spoko, ale wydaje mi się, że da się lepiej. Jeśli chodzi o sędzie, to powiem wam, że mega podobają mi się te skrzydła i kolorystyka. Jestem totalnie, totalnie za. Jestem ciekawa, czy znajdziemy coś lepszego. Więc o ile standardowe, to bym powiedziała, że takie może siedem na dziesięć, o tyle tutaj daję takie dziewięć na dziesięć. U, tutaj totalnie taki inny klimat, troszeczkę można powiedzieć, że a la e, Transformers, ale mega mi się podoba, dziewięć i pół na dziesięć. Zobaczmy, czy coś przebije, no ale to już w kolejnej części.